Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł. Dziś sobie zobaczymy nowy karnet zadymiarski. Przetestujemy wszystkie skiny z karnetu i Belle również. I zapraszam do odcinka. No więc dobrze, wchodzimy na konto. Już widziałem, że jest nowy karnet. No i mamy nowy sezon, ja tu nic nie odbierałem, widzicie, mam tego Big Boxa. Mam tu nowy sezon, specjalnie dla was to zostawiłem. No i teraz mamy trójkę, może coś będzie, nie ma. Ale dobra, pierwszy nasz skin z karnetu to jest Rewelrowiec Gold. Znowu trudna nazwa. Dobra, wypróbujmy go, sam wygląd jest dosyć fajny. Czy coś się zmieniło w ataku? Dobra, tak wygląda atak tego. Teraz sobie sprawdźmy, jak wygląda normalny atak. Chyba jest po prostu ciemniejszy ten atak. To nie ma dużej różnicy akurat. Nie, w ataku nic się nie zmieniło. Może trochę się zmieniło, ja nie zauważyłem żadnej różnicy. A więc dobrze. Specjalny model i specjalna tekstura. Belle wzbudza zachwyt w swojej paczce, a jej karabin energetyczny poraża i przeraża każdego wroga. Teraz Belle od razu przetestujemy ze skinem, bo coś tak myślę, że to będzie najlepsze. Dobra, złota ręka Belle. Zadymiarski mamy specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje i specjalna tekstura. Dobra, widzowie. No dobra, to tutaj sobie testujemy. No i później... No, nawet dobrze wygląda. Chociaż zobaczymy również normalny wygląd.
Dobra. Po uderzeniu jednym ciosem tego robota i jeszcze zabiciu innego takiego robota będzie właśnie super atak. Jak działa super atak? Dobra, jest takie serce. Czy dobrze wiem, że ono dzięki temu da więcej obrażeń? No i będzie, dopóki go nie rozwalimy. A więc dobrze. A czy ja dobrze widzę, że ja tutaj mam dostępny mój gadżet do Colta? Bo mam gadżet do Colta, nie mów. O, mamy. Tylko zaczekajcie, bo ja mam dwa gadżety do Colta. Wybrało mi ten pierwszy. O! Zobaczę, czy coś się z tym zmieniło. Na przykład animacja tego kółka, czy czegoś innego. No nie, to trochę słabo. Więc dobra. Wow, dobra. Tu już przyznaję, się coś zmieniło. Przy tym ataku z gadżetem się zmienił kolor. Dobra. A więc jednak coś się zmieniło w ataku. Dobra, widzowie. Czyli jednak jest zmiana ataku. Dobra. A ult? O. Zobaczymy, czy z ultem to samo się stanie. Nie. To działa chyba tylko. No to działa. Ten gadżet działa tylko. Atak normalny. Tak wygląda normalny atak Colta aktualnie. I zaraz zobaczycie, jak wygląda z tym gadżetem. No, z tego skina. No się na pewno różni, mam taką nadzieję. Dobra, teraz musimy to sprawdzić, czy się różni trochę. Ale coś myślę, że się różni, bo nawiązuje do tej naszej postaci. Nie. Niestety nie. To nic się jednak nie zmieniło w tym ataku.
I tego nic się nie zmieniło. Więc dobra, taka ocenka skin do Colta, no dla mnie 1 na 10 w ogóle. W ogóle mi się podoba. Może dla osób, które nie mają jeszcze Colta, to proszę, macie odblokowanego od razu po zakupieniu karnetu. Belle, no. Zobaczmy. Zaraz oceniam cały karnecik. No wszystkie te ekskluzywne skiny, jeden zadymiarz. Dobra. Nie, no lepiej ze skinem wyglądał. Dobra, ult chyba tak samo będzie wyglądać, on się chyba nigdy nie zmienia. On się, jeden, a to lecenie tego ulta może się zmienić. No i dobra. Belle tak. No dobra, dam jej piątkę. 5 na 10. Ale skin Złotoręka Belle? Dobra, ten skin dostaje dziesiątkę, a nawet jedenastkę. 11 na 10, proszę. Naprawdę mi się wszystko podoba w tym skinie. Podoba mi się atak, wszystko mi się podoba w skinie Złotoręka Belle. Dlatego znowu kończę karnet zadymiarski zupełnie tak samo jak to było z poprzednim sezonem i sezonem czwartym. A więc dobrze, widzowie. Jeśli chodzi o tutaj o knockout, to mam tylko 3 mapki chyba poznał. Jest ta pierwsza mapa, albo tak jest po prostu, bo pierwszy dzień tego sezonu. Ale dobra. To skoro tak jest, to my tutaj to skoro my już zakończyliśmy ocenianie karnetu, to teraz czas na zmiany, które są w zadymiarzach, czy tam po prostu w update'cie. Dobra. Czy najlepsza zmiana to powrót eliminacji niedługo prawdopodobnie będzie. No, jeśli będzie, to znaczy, że po prostu od Farela to wiem. Farel.
Dobra, my tu zrobimy pauzę. Niech on już przejdzie do gry. I widać eliminacja. Napisane jest. Nowa wersja. Na pewno nowa wersja, bo Belle jest na ekranie głównym. To jest najnowsza wersja twórców. Dlatego tutaj mamy eliminację. Więc prawdopodobnie w czerwcu, w maju albo jeszcze w kwietniu będzie już wiadomo eliminacja znowu. Dobra. To teraz no sobie zagramy jeden ten film, jedną gierkę, no i koniec odcinka. I też zapowiadam odcinek jutro o 18:00. O pierwszy odcinek z serii Minecraft Survival. Link do filmu z zapowiedzią tej serii jest w opisie. My co robimy na tej serii? No, gramy na survivalu. Administracja korzysta z Creative'a. Będę każdemu adminowi wpisywać to wszystko. Mamy. Więc dobra. Jeśli chodzi o samą serię, to seria już naprawdę będzie trwała 20 dni. I co 2 dni będą właśnie odcinki z tej serii Minecraft. Dlatego go będzie 20 dni ta seria się pojawiała. No i super. Dobra, więc to by było na tyle z tego odcinka. My się widzimy już jutro. Więc pa.